Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o opłatach drogowych i winietach na terenie Unii Europejskiej. Korzystając z tego, że obecny tutaj Mercedes e, był już trochę na Europie, co widać po szybach. Jest winieta czeska naklejona i eko naklejka z Austrii. Akurat przy tym konkretnym aucie chciałbym Wam opowiedzieć właśnie o opłatach drogowych. Więc zaczynając tak naprawdę od samego początku, czyli od Polski. W Polsce, wszyscy wiemy, opłaty drogowe dla aut do trzech i pół ton obowiązują tak jak na osobówki. Płacimy normalnie na bramkach, to jest część autostrad, w których odbieramy bilet i płacimy przy wyjeździe. Jest część autostrad, tych droższych, na których płacimy co bramkę. Warto wspomnieć, że można płacić kartami paliwowymi, czyli kartami Euroshell, kartami Rutex, kartami D K V. Um, U T O M chyba też można płacić, o ile się nie mylę. Natomiast z Eurowagiem wiem, że są problemy. Nie wszędzie to akceptują, nie wiem dlaczego. Pomijając ten fakt, w Polsce istnieje również możliwość wykupienia sobie Via Auto, czyli tej małej puszeczki elektronicznej na, na, na szybę, która pozwala nam po prostu jeździć po autostradach, na których obowiązuje viaTOLL. I to nie są wszystkie w Polsce autostrady, tylko te odcinki państwowe. I wtedy nie musimy się nawet zatrzymywać, tylko przejeżdża, przejeżdżamy tymi prawymi bramkami, tymi prawymi bramkami, mm, po prostu korzystając z tego pudełeczka, on nam otwiera szlaban, pobiera opłatę z konta i jedziemy dalej. U naszych zachodnich sąsiadów, czyli w Niemczech, e, autostrady są za darmo, tam opłaty nie obowiązują. Belgia, Holandia, Luksemburg również. Tam obowiązują opłaty tylko dla aut ciężarowych, ale nas to w tym momencie nie interesuje. Istnieją opłaty w Belgii. E, jest jedno miejsce, w którym jest bramka albo płaci się za autostradę, ale nikt tam nie jeździ. Tam, aby jechać, trzeba, mm, trzeba ponieść niestety opłatę, którą macie sobie mm, dokładnie gdzieś tutaj w tym momencie, jaki to jest koszt. W Anglii, jak i w ogóle w całej Wielkiej Brytanii autostrady są darmowe, za wyjątkiem znów kilku miejsc. E, jedno z nich to jest most Dartford, czyli wschodnia część obwodnicy Londynu.
W stronę północną jest to tunel, w stronę południową jest to most, yy, za który opłata również macie tutaj, jakie są stawki. Ważną rzeczą, którą należy nadmienić, jest to, iż opłatę ponosi się online, czyli przez internet. Dla mieszkańców Wielkiej Brytanii jest to jedna doba na opłacenie tego przejazdu. Natomiast dla ludzi spoza Wielkiej Brytanii czas jest wydłużony i w tym momencie jest to bodajże siedem dni. Most w stronę Walii, e, to jest kolejne miejsce w Anglii, na której ponosi się opłatę i ta sama sytuacja, tylko że tam ponosi się opłatę tylko w stronę walijską. Wracając z Walii, wracamy za darmo. Kolejnym miejscem Wielkiej Brytanii jest most na Birmingham. Jest to tak zwana M sześć Toll, czyli M sześć płatna, bo jest również M sześć zwykła pod spodem. I tą płatną tak naprawdę chyba nikt nie jeździ, bo wszyscy jeżdżą tą darmową, pomimo ograniczenia prędkości, ze względu na to, że ceny nie są zbyt niskie w tamtym miejscu. W Irlandii Północnej autostrady są za darmo. W Irlandii e, część autostrad jest płatna, natomiast są to krótkie odcinki, na których występują tylko bramki i na których można płacić gotówką, tylko i wyłącznie. Z kartami płatniczymi tam jest bardzo duży problem, więc jeżeli jedziecie do Irlandii, uzbrójcie się w euro. Tam tylko gotówka. Zjeżdżając niżej, czyli Francja. Większość autostrad to są autostrady płatne, na których zazwyczaj bierze się bilet na wjeździe, płaci się na wyjeździe. Niekiedy są to bramki, na których po prostu ponosi się opłatę. Natomiast warto wspomnieć jedną bardzo ważną rzecz. Dla aut takich jak ten Sprinter, e, te autostrady są stosunkowo drogie, ponieważ tam to, ile płacimy za autostradę, jest uzależnione od wysokości auta. Jeżeli auto ma powyżej, powyżej dwa metry dziewięćdziesiąt centymetrów albo dwa dziewięćdziesiąt pięć, w każdym razie wszystkie te busy się na to łapią tak naprawdę, ponosimy opłatę jak dla aut ciężarowych, bodajże do dwunastu ton, ta wyższa kategoria. Różnica jest na tyle horrendalna, że busem niższym za tą samą autostradę powiedzmy płacimy czterdzieści euro, a busem takim wysokim jak ten Sprinter płacimy prawie trzy razy tyle, czyli wychodzi jakieś sto dziesięć euro, czterdzieści, sto dziesięć mniej więcej. To jest prawie trzysta procent tej normalnej opłaty. I we Francji znów e, historia z opłatami jest taka, że można płacić większością kart płatniczych, kart paliwowych. Nie ma z tym większego problemu, jak i gotówką. Bardzo dużo jest automatów, na których płacimy, więc z opłaceniem autostrady we Francji nie ma większego problemu. Zjeżdżając niżej, czyli Hiszpania. W Hiszpanii sytuacja wygląda podobnie jak we Francji. Mamy bramki wjazdowe, bramki wyjazdowe i na tej wjazdowej płacimy, bądź bramkę, na której po prostu ponosimy mniejszą bądź większą opłatę gdzieś po drodze. Z płatnością również nie ma problemów. Koszt tych autostrad nie jest dość duży w stosunku do Francji, natomiast nie są też również małe, więc większość firm tak naprawdę hiszpańskie autostrady również omija. Co warto wspomnieć jeszcze na temat autostrad w Hiszpanii, że jest bardzo dużo dróg Ekspresowych, krajowych, które są tak jak nasze polskie eski, prawie jak autostrady, na których bardzo można się płynnie, szybko poruszać, a są one darmowe. Na temat płatności w Portugalii. Temat jest dla bardzo y, zainteresowanych i osób, które po prostu chcą mega zgłębiać temat, ponieważ tam w zależności od rejonu, i tutaj gdzieś Wam wstawię mapkę i pod filmem będziecie mieli linka ze wszystkim wyszczególnionym, ponieważ w Portugalii opłaty są na tyle skomplikowane, że tam jest kilka rodzajów opłat. Są opłaty, na których musimy mieć skrzynkę z viatolem, są opłaty, na których e, dostajemy, wykupujemy na stacjach benzynowych zdrapki, są opłaty również takie, gdzie mamy po prostu bramkę, na której płacimy za bilet, który odebraliśmy na bramce poprzedniej. Także w zależności od tego, który to jest rejon kraju, do którego konsorcjum należy autostrada, tam różne opłaty, różny sposób opłat jest i w różny sposób musimy płacić za tą autostradę. Więc generalnie dla kogoś, kto się wybiera do Portugalii, będzie link poniżej. We Włoszech. E, we Włoszech teraz w tym momencie płatności za autostradę są <clears throat> dość proste. Kartami płatniczymi można płacić. Natomiast we Włoszech sytuacja wygląda znów tak, że wjeżdżamy, pobieramy bilet, wyjeżdżamy, ten bilet oddajemy i płacimy za autostradę. Karty płatnicze w tym momencie już chodzą. Jeszcze do niedawna był z tym bardzo duży problem. Natomiast coraz więcej firm używa tak zwanego telepasa, czyli znów ta skrzynka na szybę, która umożliwia nam wjeżdżanie i wyjeżdżanie z autostrady i tam po prostu pobiera nam opłatę. Kolejną, kolejnym rozwiązaniem włoskim jest karta Via Card, która działa mniej więcej tak jak Telepass, tylko musimy nią płacić po prostu za autostradę. Odbieramy bilet normalnie na wjeździe i możemy sobie wjechać na bramki dla Via Carda. Tam wrzucamy bilet, wrzucamy Via Carda i on tam nam po prostu dolicza to do konta. No i firma ponosi tam opłaty już za te przejazdy, które, za te przejazdy, które robimy po Włoszech. W Szwajcarii do trzech i pół tony obowiązuje winieta, którą naklejamy na szybę i tutaj warto dodać, że na, można wykupić tylko winietę roczną. Czyli wjeżdżając do Szwajcarii nawet na jeden dzień musimy wykupić winietę roczną. Idąc trochę bardziej na wschód, czyli Austria, tam winieta wygląda już w ten sposób, że mamy trzy winiety do wyboru. Jest to winieta dziesięciodniowa, e, winieta miesięczna i winieta roczna. Winiety to możemy nabyć praktycznie na każdej stacji na autostradzie, na stacjach również poza autostradami w Austrii, jak i na wszystkich stacjach w pobliżu granic z Austrią w ościennych państwach. Natomiast w Austrii te winiety są najtańsze. Wiadomo, że kraje pościenne sobie doliczają jakąś tam marżę. Ceny macie wyszczególnione znów tutaj. Co warto wspomnieć jeszcze o Austrii? Pomimo tego, że w Austrii mamy winiety do trzech i pół tony i teoretycznie możemy poruszać się po wszystkich, po wszystkich autostradach za darmo, istnieje e, kilka bramek w Austrii. Są to bramki, w których ponosimy opłaty za przełęcze, którymi się poruszamy w Austrii. No i tam niestety albo płacimy paliwowką, albo płacimy już gotówką.
albo zwykłą kartą płatniczą. I niestety niezależnie od tego, że posiadamy winietę, te opłaty ponosimy osobno za przejazd tą przełęczą. Mapkę do wszystkich przełęczy wraz z ich cenami znów y, znajdziecie w opisie filmu, także tam możecie sobie sprawdzić przy planowaniu trasy, którędy, <clears throat> gdzie będziecie musieli ponieść opłatę, gdzie nie. Jeżeli chodzi o przełęcz, którą najczęściej jeździ się po Austrii, czyli przełęcz Brennero, tą pod Innsbruckiem, y, jadąc w stronę, w stronę Włoch, tam mamy możliwość wykupienia abonamentu na całą tą przełęcz. Abonament jest to jakby taki bilet plastikowy, który upoważnia nas do przejeżdżania tą przełęczą dowolną ilość razy przez rok od momentu wykupienia tego abonamentu. Natomiast jest jedno obwarowanie. Aby wykupić ten abonament, trzeba posiadać winietę austriacką roczną. I musimy posiadać ten odcinek winiety z kodem kreskowym, bo pani na bramce musi sobie to odbić, sprawdzić, czy posiadamy taką winietę i czy może nam wydać abonament. Abonament to jest y, koszt w tym momencie sześćdziesiąt pięć euro. Idąc trochę wyżej, czyli Czechy. I na Czechach podobna sytuacja. Winieta dziesięciodniowa, miesięczna i roczna. Ceny znów macie tutaj. Także możecie sobie sprawdzić, jaka, jaka jest y, cena za winiety. Jeżeli chodzi o Słowację, y, winiety na Słowacji jeszcze dwa lata temu wyglądały tak samo jak w Czechach i w Austrii. Natomiast teraz również jest dziesięciodniowa, miesięczna i roczna, ale winietę wykupujemy elektronicznie, czyli idziemy na stację, prosimy pana, powiedzmy, z dowodem rejestracyjnym od auta. To jest bardzo ważne, musimy mieć dowód rejestracyjny od auta przy sobie. Pan sobie wpisuje nasze numery rejestracyjne do systemu, drukuje nam paragon, że taka winieta została zakupiona na dziesięć dni, bądź miesiąc, bądź rok. Uiszczamy opłatę. I tutaj ważna informacja, bardzo dużo stacji nie akceptuje kart płatniczych, tylko i wyłącznie gotówka na Słowacji. Więc warto, yy, warto o tym pamiętać, wykupując winietę. No i dostajemy taki paragon, który będzie nam potwierdzał, że mamy tą winietę wykupioną w razie kontroli, gdyby coś w systemie się nie załapało i policjant myślałby, że jej nie mamy. Takie potwierdzenie trzeba ze sobą wozić, jak i każdy odcinek do winiety. Na Węgrzech sytuacja jest podobna jak w Słowacji w tym momencie, czyli winieta elektroniczna. Wjeżdżając do Węgier, e, stajemy na stacji, idziemy z dowodem rejestracyjnym od auta i wykupujemy. W Rumunii <clears throat> winiety, dokładnie ceny i długość yy, winiet macie również gdzieś tutaj. I również jest to elektroniczne, natomiast kiedyś jeszcze niedawno była naklejka, natomiast teraz na granicy musimy stanąć. Mamy tam taką budkę, yy, w której idziemy do pana, wpisuje nas w system, wykupujemy taką winietę i możemy sobie jeździć. W Bułgarii yy, podobna sytuacja, natomiast w Bułgarii winietę można już sobie kupić na dowolnej stacji benzynowej, także nie musimy stawać na granicy, natomiast jest możliwość wykupienia również winiety na granicy i tam jest najmniejsza siedem dni i każde kolejne wraz z cenami macie tutaj. Jeżeli chodzi o Grecję i opłaty autostradowe na Grecji, Większość tych opłat autostradowych wygląda tak, jak w krajach zachodniej Europy, czyli mamy bramki, na których po prostu ponosimy opłatę za autostradę. I tam znów jest taka sytuacja, że za autostradę możemy płacić tylko gotówką, czyli nie akceptują absolutnie kart płatniczych. Jadąc na Grecję, wyposażcie się w euro, żebyście mieli jak opłacić za autostradę. Jeżeli chodzi o opłaty autostradowe, wiedzą, wiedzę, którą ja dysponuję, to jest tak naprawdę wszystko, bo w Szwecji, w Norwegii nie byłem. Natomiast zgłębię tą wiedzę i na samym końcu filmiku, tak jak w poprzednim odcinku, będziecie mieli wyszczególnione wszystkie kraje i wszystkie rodzaje opłat, jakie tam należy ponieść i mniej więcej tam, gdzie, również gdzie będzie opłata od bramki do bramki, mniej więcej średnia yy, opłata za kilometr. Także myślę, że wiedza ta może Wam się przydać. Ja z chęcią się z Wami nią podzieliłem. I to na tyle. W następnym odcinku pokażę Wam mniej więcej, jak należy zabezpieczać towar i w ogóle o co chodzi z tymi pasami i ładunkami. Także do zobaczenia za tydzień.